Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Sawa, jestem koordynatorem w Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Warszawie i zapraszam do obejrzenia prezentacji dotyczącej egzaminu maturalnego z języka polskiego. W 2022 roku egzamin maturalny z języka polskiego będzie przeprowadzany w zgodzie z wytycznymi wymaganiami egzaminacyjnymi ogłoszonymi w rozporządzeniu Ministra Edukacji i Nauki 16 grudnia 2020 roku. Egzamin maturalny składa się z trzech bloków. Obowiązkowy poziom podstawowy w formie pisemnej trwa on 170 minut i polega na rozwiązaniu testu oraz wypracowania, które może być rozprawką problemową bądź interpretacją utworu lirycznego. Egzamin ustny, ale w 2022 roku, podobnie jak było to w roku 2021, będzie on zdawany tylko i wyłącznie przez uczniów, którym wynik z egzaminu ustnego potrzebny będzie przy rekrutacji na studia za granicą. Oraz pisemny egzamin na poziomie rozszerzonym, wybierany decyzją zdających, który trwa 180 minut i polega na napisaniu wypracowania, które może być wypowiedzią argumentacyjną bądź interpretacją porównawczą utworów literackich. Przypominam, że w roku 2022 na poziomie podstawowym egzamin będzie polegał na rozwiązaniu dwóch arkuszy, które zdający otrzyma na początku egzaminu. Arkusz pierwszy będzie zawierał test, arkusz drugi wypracowanie. Zdający swobodnie może dysponować tymi arkuszami, to znaczy rozwiązać najpierw zadania z arkusza drugiego, czyli napisać wypracowanie, a później na przykład rozwiązać arkusz pierwszy. Na rozwiązanie obu arkuszy zdający ma 170 minut. Część testowa arkusza egzaminacyjnego składa się z dwóch zestawów, z których każdy obejmuje tekst lub dwa teksty liczące łącznie nie więcej niż 500 słów. Wiązkę 5-7 zamkniętych i lub otwartych zadań do tekstu z miejscem na wpisanie odpowiedzi. Łącznie w obu zestawach składających się na test znajdzie się od 10 do 13 zadań, zróżnicowanych pod względem formy oraz sprawdzających różne kompetencje. Zdający rozwiązuje zadania w obu zestawach. W teście teksty nieliterackie mogą mieć charakter popularno-naukowy, publicystyczny, rzadziej polityczny.
Co sprawdzają zadania testowe? Umiejętność analizy tekstu nieliterackiego, umiejętność dokonywania działań na tekście nieliterackim, świadomość językową. Trzeba zauważyć, że z tymi dwiema umiejętnościami, to znaczy sprawdzaniem świadomości językowej oraz umiejętnością dokonywania działań na tekście literackim, zdający mają bardzo duże problemy, dlatego zalecałbym, żebyście Państwo, przygotowując się do egzaminu maturalnego, zwracali uwagę szczególnie na kształcenie tych umiejętności. W zadaniach testowych również mogą pojawić się zadania, w których sprawdzana będzie znajomość lektur obowiązkowych, tak zwanych ogwiazdkowanych. Przykłady zadań sprawdzających umiejętność analizy tekstu nieliterackiego. Na podstawie całego tekstu przedstaw zauważone przez autora tendencje dominujące w publicznych wypowiedziach oraz podaj po dwa przykłady je potwierdzające. Zwracam uwagę na wyszczególnione czerwonym kolorem czasowniki operacyjne. One wyraźnie wskazują, jakie czynności powinien dokonać zdający. Przedstaw, podaj, wyjaśnij. Zwracam też uwagę na to, że zdający powinien wnikliwie przeanalizować całe polecenie i pisząc odpowiedź powinien uwzględnić wszystkie elementy tego polecenia w tejże odpowiedzi i dopiero wtedy taka odpowiedź ma szansę na zdobycie pełnej punktacji. Przykłady zadań sprawdzających świadomość językową. Nazwij dwa składniowe środki stylistyczne wykorzystane w akapitach trzecim i czwartym i określ ich funkcję w tekście. Znowu czasowniki operacyjne, nazwij, wybierz, przekształć. One wyraźnie wskazują, jakie czynności powinien wykonać zdający, żeby napisać dobrą odpowiedź na to zadanie. Zadania testowe sprawdzające umiejętność wykonywania działań na tekście mogą dotyczyć wyszukiwania słów, pojęć kluczowych, dokonywania transformacji tekstu, formułowania pytań, tworzenia planu tekstu oraz streszczania. Przykłady zadań sprawdzających umiejętność działań na tekście. Przekształć tytuł tekstu tak, aby wyrazić jego sens bez użycia metafory. Napisz streszczenie tekstu liczące 40-60 słów. Z tym zadaniem niestety wciąż zdający mają trudność, dlatego słów kilka chciałbym powiedzieć na temat konstrukcji, kompozycji streszczenia.
Streszczenie składa się z takich dwóch podstawowych elementów. Z tematu, w którym sformułowany jest problem, o którym mówi tekst źródłowy, o czym jest ten tekst, upraszczając, oraz remat, czyli uogólniona, logiczna, spójna, niewielka objętościowo wypowiedź, czyli co się w tekście mówi na temat problemu, zagadnienia nazwanego w temacie. I przykład streszczenia do tekstu Bogdana Dziemidoka o komizmie, który był tutaj punktem odniesienia w tegorocznej maturze do napisania streszczenia. Temat brzmi: Bogdan Dziemidok w swoim tekście przedstawia nam, jak ważną rolę w życiu człowieka odgrywa zmysł komizmu. Natomiast remat w tym streszczeniu poprawnej realizacji brzmi: autor twierdzi, że osoba z poczuciem humoru potrafi śmiać się z siebie i z innych, z rzeczy wesołych i smutnych. Dzięki temu zmysł komizmu pomaga lepiej znosić porażki w życiu i jest formą samoobrony przed niepowodzeniami. Zwracam uwagę, że streszczenie mieści się w tym dozwolonym limicie słów i w tym przypadku liczy 52 wyrazy. Jakie są najczęściej popełniane błędy przy rozwiązywaniu zadań testowych? Nieprawidłowe odpowiedzi, które nie znajdują potwierdzenia w tekście źródłowym. Zapisywanie tych samych odpowiedzi, tyle że innymi słowami. W przypadku na przykład, gdy zadanie jest dwuczęściowe, potrzeba wskazać dwa argumenty. <clears throat> No to niestety często zdający zamiast podać dwa różne argumenty, to w tym drugim powtarza to samo, co zapisał w pierwszym, tyle tylko, że formułuje to nieco inaczej, nieco innymi słowami właśnie. Nieprecyzyjne, zbyt skrótowe wypowiedzi. Wypisywanie całych zdań zamiast fragmentów, choć wymaga tego polecenie. Ten błąd bierze się stąd, proszę Państwa, że niestety duża część zdających czyta bardzo nieuważnie te polecenia i w związku z tym no, niepoprawna, zła analiza polecenia skutkuje też niestety złą odpowiedzią. I bardzo często niestety popełniany błąd, odpowiedzi niekomunikatywne z powodów błędów językowych, które się znajdują w tej odpowiedzi, przez to ona jest kompletnie niezrozumiała, nieczytelna dla sprawdzającego i no, skutkuje to często wyzerowaniem takiego zadania. Nadto mylenie lub mieszanie poziomu formy tekstu, celowości użycia sformułowań z poziomem merytorycznym tekstu. O czym mówią sformułowania? Niezrealizowanie wszystkich elementów polecenia, na przykład wypisanie sformułowań bez uzasadnienia. Nieumiejętność zbudowania argumentu uzasadniającego myśl. To niestety, proszę Państwa, też bardzo często popełniany błąd. Brak uzasadnienia, brak funkcjonalnego uzasadnienia, które jakiegoś rozstrzygnięcia, broni, uzasadnia, argumentuje. <clears throat> No i nieznajomość fabuły i problematyki lektur z gwiazdką, lektur obowiązkowych. Tu zalecałbym, proszę Państwa, żebyście przygotowując się do egzaminu maturalnego zdecydowanie zarówno fabułę, jak i problematykę tych lektur sobie przypomnieli, powtórzyli, bo rzecz jasna wiedza z tego zakresu przyda się nie tylko na teście, ale przede wszystkim przy pisaniu wypracowania. Jeśli chodzi o najczęstsze błędy przy tworzeniu streszczenia, to oczywiście zły temat streszczenia, proste wyliczenie zagadnień podejmowanych w kolejnych akapitach tekstu, wypowiedź niespójna, niewłaściwa liczba słów. No i proszę Państwa, przykład takiego złego streszczenia, w którym właściwie większość z tych problemów się pojawia. W życiu mamy z górki albo pod górkę. O komizmie Bohdana Dziemidoka mówi się o szczęściu i wojnie. Humor przyczynia się do drastycznych czy szczęśliwych sytuacji. Humorystyczna postawa może być przyczyną przed atakiem z zewnątrz, a także w trakcie depresji, załamania nerwowego. W sytuacji zagrożenia człowiek może śmiać się albo płakać. Mamy do czynienia zatem źle określony temat, brak spójności, błędy na poziomie uogólnienia. Wypracowanie na poziomie podstawowym, tak jak już wspominałem, może mieć formę rozprawki z problemem określonym w poleceniu, gdzie punktem wyjścia jest fragment tekstu literackiego. I polecenie do napisania takiej rozprawki ma stałą konstrukcję. Pozwolę sobie na słów kilka dotyczących właśnie tej formuły polecenia. Najpierw wskazany jest problem. W tym przypadku, czy ambicja ułatwia człowiekowi osiągnięcie zamierzonego celu. Zadaniem zdającego jest rozważyć ów problem i uzasadnić swoje zdanie. Czyli rozważyć, zająć stanowisko i uzasadnić to stanowisko. Odwołując się do fragmentu tekstu literackiego, w tym przypadku akurat Lalki Bolesława Prusa, całego utworu oraz wybranego tekstu kultury. Praca powinna liczyć co najmniej 250 słów. Proszę Państwa, sformułowanie co najmniej 250 słów wskazuje, że to jest ten niezbędny limit, żeby egzaminator w ogóle zaczął sprawdzać pracę. Prawda? To nie jest, a to częste nieporozumienie, to nie jest limit słów optymalny, prawda, w którym można wyczerpać temat.
Proszę Państwa, zgodnie z wymaganiami z grudnia 2020 roku pojawił się dodatkowy temat rozprawki o podobnej konstrukcji, choć z dwiema zasadniczymi różnicami. Mamy zatem problem miasto, przestrzeń przyjazna czy wroga człowiekowi. Rozważ problem i uzasadnij swoje zdanie, odwołując się do fragmentu, tu w tym przypadku Ziemi obiecanej Władysława Stanisława Reymonta. Nie należy już, nie ma takiego obowiązku, żeby odwoływać się w tego typu temacie do całości utworu. Natomiast zdający ma obowiązek odwołać się do dwóch wybranych tekstów kultury. Jeżeli pojawia się liczba mnoga, no to wskazuje ona wyraźnie, że tych tekstów kultury przynajmniej musi być dwa. Przynajmniej dwa. Oczywiście może być ich więcej, natomiast przynajmniej dwa. Wszędzie, gdzie pojawia się w poleceniu liczba mnoga, tych przykładów musi być co najmniej dwa. Jakie są oczekiwania wobec piszących rozprawkę problemową? Wstęp powinien określać problematykę rozwinięcia, zachęcać do przeczytania pracy. Powinien przedstawić stanowisko autora wobec problemu w formie tezy lub hipotezy. Teza powinna zawierać rozstrzygnięcie, jednoznacznie wyrażać stanowisko autora. Jednoznacznie. Najczęściej popełniane błędy w prezentacji stanowiska. Teza nie jest wyrazista i rozstrzygająca. I na przykład ambicja ułatwia człowiekowi realizację jego celów, jednak nie jest jedynym warunkiem do ich spełnienia, ponieważ ogromną rolę odgrywają również w ludzkim życiu czynniki zewnętrzne. Stanowisko jest nieadekwatne do problemu. Jakie są oczekiwania, jeśli chodzi o rozwinięcie? Rozwinięcie, proszę Państwa, powinno składać się z funkcjonalnej argumentacji. Otóż ogromnym problemem zdającym jest właśnie brak umiejętności budowania funkcjonalnej argumentacji. Dlatego może warto przypomnieć sobie, że argument składa się z refleksji, twierdzenia wraz ze wskazaniem w tekście kultury postawy, wątku będącego przykładem, egzemplifikacją wyrażonej wcześniej myśli, a następnie szczegółowa analiza poświadczająca trafność sądu w kontekście przywołanych dzieł. Ta analiza może wykorzystywać zachowanie postaci, cytat, celowość użycia środków stylistycznych, wskazywać na tło historyczno-literackie czy kulturowe. Oczywiście dobrze było, żeby ten problem wskazany w poleceniu był ukazywany z różnych aspektów w sposób pogłębiony.
Jakie są najczęściej popełniane błędy w argumentacji? Parafrazowanie fragmentu tekstu źródłowego, streszczanie tekstów kultury, argument pozbawiony przykładu lub ograniczony do przykładu, a zatem nie ma on charakteru funkcjonalnego. Ogólnikowość argumentu, brak tego elementu analitycznego, zamiast tego pojawia się właśnie jakieś streszczanie. Pomijanie niektórych składowych wywodu argumentacyjnego wskazanych w poleceniu, a zatem niezrealizowanie wszystkich tych elementów polecenia. Oczywiście w zakończeniu zdający powinien uogólnić, konstatować, puentować zaprezentowane wcześniej rozważania. Zakończenie powinno być spójne, zbieżne z tymi wcześniejszymi rozważaniami. Wypracowanie na poziomie podstawowym może być również interpretacją wiersza. I tutaj również jest stała formuła. Chciałbym tutaj podkreślić, wskazać przede wszystkim te czasowniki operacyjne, wskazujące na czynności, które powinien wykonać zdający. Zinterpretuj podany utwór. Postaw tezę interpretacyjną i uzasadnij. Czyli zinterpretuj, postaw tezę, uzasadnij. Twoja praca powinna liczyć co najmniej 250 słów. We wstępie interpretacji wiersza zdający powinien zawrzeć spostrzeżenia prowadzące do sformułowania koncepcji interpretacyjnej. Koncepcja interpretacyjna powinna obejmować całościowy sens utworu, w tym sferę symboliczną, metaforyczną. Koncepcja interpretacyjna powinna w sposób wyrazisty prezentować przesłanie wpisane w tekst wiersza. Trzeba pamiętać, proszę Państwa, że poezja to wieloznaczność słów, ale nie kakofonia sensów. Otóż każdy wiersz ma jakieś swoje pole semantyczne, pole znaczeniowe, poza którym zaczyna się nadinterpretacja. I warto o tym pamiętać, warto na to zwrócić uwagę. Jakie są najczęściej popełniane błędy w przyjętej koncepcji interpretacyjnej? Znajdują ona potwierdzenie tylko we fragmentach utworu, bądź też koncepcja interpretacyjna nie znajdująca kompletnie potwierdzenia w utworze. Na przykład w odniesieniu do tego wiersza, który był przedmiotem analizy w tym roku czy na poziomie podstawowym, czyli utworu Pamięć Beaty Obertyńskiej. No, zdecydowanie taką koncepcją interpretacyjną nie znajdującą potwierdzenia w utworze jest ta, że tezą utworu jest umysł człowieka, który dawno umarł.
Jakie są oczekiwania, jeśli chodzi o rozwinięcie w interpretacji wiersza? Analiza powinna być tam funkcjonalna wobec przyjętej koncepcji interpretacyjnej. Analiza to nie wyliczenie elementów tekstu literackiego, ale stopniowe odsłanianie sensu tego tekstu literackiego. A zatem takie akapity dosyć puste, wyliczające na przykład rodzaje, typy użytych środków stylistycznych, prawda? No, nie wnoszą wiele do analizy. Takie proste wyliczenie powinno jednak nie stanowić części wypracowania. Odwołanie się do środków stylistycznych jest z pewnością potrzebne, ale musi mieć ono charakter funkcjonalny, prawda? Pogłębiać rozumienie tekstu. Nie powinno być takim prostym wyliczeniem środków stylistycznych, które znajdują się w tekście. Analizując dzieło poetyckie, należy odwołać się do kontekstów kulturowych pogłębiających rozumienie utworu. To jest kluczowe, to jest najważniejsze. Te konteksty kulturowe muszą zawsze pogłębić rozumienie tego utworu. Analiza powinna dążyć do nazwania sfery symbolicznej, metaforycznej wiersza, zachowuje związek pomiędzy treścią i formą utworu. Najczęściej popełniane błędy w uzasadnieniu tezy interpretacyjnej. Parafrazowanie wiersza, powierzchowność interpretacji, odczytania dosłowne, nadinterpretacja. No i zakończenie powinno uogólniać, konstatować, puentować zaprezentowane wcześniej rozważania. Na poziomie rozszerzonym zdający może napisać wypowiedź argumentacyjną, która nie zawiera określenia problemu podanego w poleceniu, w przeciwieństwie do rozprawki na poziomie podstawowym. Punktem wyjścia jest fragment tekstu teoretyczno-literackiego albo historyczno-literackiego, albo krytyczno-literackiego. I tu mamy znowuż stałą formułę polecenia. Określ, jaki problem podejmuje, akurat w tym roku chodziło o artykuł Jana Błońskiego, w podanym tekście zajmij stanowisko wobec rozwiązania przyjętego przez autora, odwołując się do tego tekstu oraz innych tekstów kultury. Twoja praca powinna liczyć co najmniej 300 słów. Innymi słowy, dobre wypracowanie to wypracowanie, które uwzględnia te wszystkie elementy polecenia i realizuje je w swoim, i zdający realizuje te wszystkie elementy w swojej pracy.
Co powinien zawierać wstęp? To są oczywiście takie podpowiedzi, wskazówki, prawda? Przykłady. Dostrzeżenie głównego problemu tekstu oraz osadzenie go w szerszym kontekście. Sformułowania i odtworzenia zasadniczy tekst tekstu wyjściowego. Rozwinięcie powinno określać stanowisko autora tekstu źródłowego. Przejście do rozważań teoretycznych, do analizy konkretnych tekstów z kultury w związku z omawianym problemem, uzasadniających własne zdanie. Od ucznia wymaga się także, żeby w rozwinięciu na poziomie rozszerzonym w wypowiedzi argumentacyjnej wykazywał się umiejętnością posługiwania się kategoriami estetycznymi, pojęciami abstrakcyjnymi, terminologią teoretyczno-literacką. Stosował pojęcia genealogiczne, czyli z zakresu wiedzy o gatunkach. Formułował spostrzeżenia interpretacyjne. No i w zakończeniu wymaga się umiejętności podsumowania, obserwacji analitycznych, syntetyzowania i uogólniania wywiedzionych wniosków. Najczęściej popełniane błędy w określaniu problemu to określanie problemu zgodne z tekstem, ale niepełne, pomijanie istotnych aspektów omawianego w tekście zagadnienia oraz określenie problemu częściowo zgodne z tekstem. Najczęściej popełniane błędy w sformułowaniu stanowiska to powierzchowność argumentacji, streszczanie tekstów kultury, niespójność wywodu argumentacyjnego, brak własnych odwołań do kontekstów kulturowych, historyczno-literackich, pogłębiających rozważania, przywoływanie tekstów kultury o małej wartości artystycznej. Wypracowanie na poziomie rozszerzonym może być również interpretacją porównawczą dwóch tekstów literackich. No i polecenie ma również stałą konstrukcję. Dokonaj interpretacji porównawczej podanych tekstów. Twoja praca powinna liczyć co najmniej 300 słów. Jakich umiejętności wymaga się od ucznia przy pisaniu interpretacji porównawczej? We wstępie sformułowania koncepcji interpretacyjnej, w rozwinięciu określenia płaszczyzn porównywania utworu, posługiwania się terminologią teoretyczno-literacką, dostrzeżenia związku między problematyką tekstu a doborem środków poetyckiego wyrazu, czytania tekstów literackich na poziomie języka symbolicznego, rozumienia elementów kompozycji tekstu literackiego i ich funkcji, przywołania właściwych kontekstów pogłębiających rozumienie utworów, a w zakończeniu uogólniania i wnioskowania.
Najczęściej popełniane błędy w koncepcji porównywania utworów to porównywanie utworów w obszarach drugorzędnych dla ich znaczenia lub znajdujących potwierdzenie tylko we fragmentach wierszy. Natomiast jeśli chodzi o kryterium B, najczęściej popełniane błędy to interpretacja powierzchowna, dosłowna, tworzenie dwóch odrębnych interpretacji wierszy i ograniczenie się do krótkiego porównania tekstów zawartego na przykład w zakończeniu wypowiedzi. Rzadkie stosowanie terminologii teoretyczno-literackiej. Interpretacja w ograniczony sposób pokazująca związek między problematyką tekstu a doborem środków poetyckiego wyrazu lub nawet pozbawiona tego elementu. Brak kontekstów kulturowych pogłębiających rozumienie utworów. Dysproporcje w analizie utworów nieuzasadnione względami merytorycznymi. Dygresyjność. I słów kilka, proszę Państwa, o błędach najczęściej popełnianych przy komponowaniu wypracowań. Niespójność pomiędzy tezą, koncepcją interpretacyjną oraz uzasadnieniem i lub zakończeniem. Niefunkcjonalny podział wypracowania na akapity. Zaburzone proporcje pomiędzy akapitami. Brak wskaźników zespolenia między akapitami albo łączenie mechaniczne. Nieuzasadniona wywodem dygresyjność. Proszę Państwa, zachęcam do korzystania, do odwiedzania ze stron internetowych Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Życzę sukcesu na egzaminie. Do widzenia.